Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy kolejne szkolenie w ramach Akademii Inwestycji O Z E. Wiatraki i panele na Twojej ziemi, ile naprawdę możesz zarobić? Nazywam się Monika Urbanek, jestem radcą prawnym i od kilkunastu lat zajmuję się umowami dzierżawy gruntów pod inwestycje z zakresu energii odnawialnej. Kiedyś to były głównie farmy fotowoltaiczne, wiatraki. Ostatnio coraz więcej umów zawieranych jest na budowę biogazowni, a także magazynów energii, ponieważ to tak naprawdę magazyny energii będą grały główną rolę na rynku energii odnawialnej w tym roku i w kolejnych. To już jest kolejny materiał, który nagrywamy w ramach Prawnej Akademii Rolnika i Akademii Inwestowania O Z E, ponieważ mamy ogromne doświadczenie w zawieraniu tych umów, w negocjowaniu, a widzę, jak bardzo potrzebne są to informacje Wam, moim klientom, czyli osobom, które mają nieruchomości i chcą przekazać je w dzierżawę. Biorąc pod uwagę, że jest to bardzo długi czas, no trzeba się do tego procesu starannie przygotować. Specjalizuję się w tych umowach trochę z przypadku, ponieważ zaczęło się od tego, że klienci zaczęli zgłaszać się z tymi umowami, a później z uwagi na moją przeprowadzkę też tutaj na wieś, te kwestie związane z rolnikami, z problemami prawnymi rolników wybiły się na pierwszy plan, a wśród nich właśnie dzierżawy O Z E. Wspieram właścicieli gruntów na różnych etapach, zarówno w zakresie weryfikacji umów, wyboru firmy, jak i negocjowania warunków oraz wsparcia prawnego już po podpisaniu, ponieważ w okresie od podpisania do rozpoczęcia budowy również pojawiają się problemy, są podpisywane aneksy, które również wymagają weryfikacji. Dzisiejszy materiał to tylko mała próbka wiedzy z pełnego kursu i e-booka, który już wkrótce będzie dostępny. Będzie poświęcony tylko i wyłącznie zasadom ustalania czynszu dzierżawnego. Ja zawsze podkreślam w moich szkoleniach, że to nie pieniądze są najważniejsze i to nie czynsz gra pierwsze skrzypce w umowie, ale niewątpliwie jest to kwestia, jedna z kwestii kluczowych, które wymagają szczególnego zaopiekowania, szczególnego zweryfikowania i negocjowania. Proponuję Wam, że jeżeli ktoś nie jest jeszcze zapisany, zapraszam na listę mailingową Akademii Inwestycji O Z E. W każdą środę przesyłamy materiały, informacje, kwestie takie, które możecie wykorzystać w swoich umowach. Link i wszystkie informacje będą w opisie do tego materiału. Wszystkie informacje w pierwszej kolejności przekazywane właśnie są na listę mailingową. Mamy tam zgromadzone grono już prawie tysiąca osób, więc naprawdę jest to fajna już taka społeczność, która jest na różnych etapach również, ponieważ są to osoby, które dopiero myślą o wydzierżawieniu gruntów, są to osoby, które już wydzierżawiły, a także takie, które są w toku tego procesu.
Czy opłaca się właściwie wydzierżawić ziemię pod farmę wiatrową lub fotowoltaiczną? To jest takie pytanie, które możemy sobie na początek zadać i tak naprawdę no, trzeba tutaj duże ale postawić, ponieważ zarobki mogą być bardzo wysokie, zwłaszcza że nie wiążą się z nakładami na ten grunt, ale pamiętajcie, że również trzeba zwrócić uwagę na to, jak te stawki są określone, jak skonstruowana jest cała umowa, łącznie z akapitem pod tytułem postanowienia końcowe, oraz trzeba wiedzieć, jak uniknąć pułapek, które niewątpliwie czyhają na Was w tych umowach, ponieważ no, naturalną rzeczą jest to, że dzierżawca, przedstawiając draft, taki pierwszy projekt umowy, no, przedstawia projekt, który głównie zabezpiecza jego interesy, a naszą rolą, czy moją, jest to, żeby tak wynegocjować i tak zmienić te zapisy, żeby umowa chroniła również właściciela gruntu, no i żeby były to również zapisy akceptowalne dla dzierżawcy. Więc jest tutaj szereg kwestii, które trzeba uwzględnić. Tak naprawdę każdy zapis umowy jest ważny. Dlaczego w ogóle warto negocjować tą umowę? Bo to jest też pytanie, które często pada od Was podczas konsultacji czy jakichś wstępnych telefonów. Czy w ogóle warto, czy można, czy w ogóle takie sytuacje mają miejsce? I już odpowiadam tak. Jeszcze dziesięć lat temu, czy kilkanaście, fakt, że w proces negocjacji zaangażowany był po stronie właściciela gruntu prawnik, może troszkę budziło zdziwienie. Dzisiaj jest to sytuacja normalna, nie budząca żadnego zdziwienia, ponieważ z uwagi na zakres tej umowy, jej czas, no, podpisywanie takiego zobowiązania na trzydzieści lat bez żadnej weryfikacji, no jest delikatnie mówiąc nierozsądne. Pamiętaj, że te umowy są przygotowywane przez inwestora, czyli tak jak powiedziałam przed chwilą, zabezpieczają głównie jego interesy, a nie twoje. Dodatkowo różnice w stawkach tych, tych proponowanych pierwotnie, a tych, które udaje nam się wynegocjować, biorąc pod uwagę wszystkie zapisy umowy, są naprawdę czasem duże. Jeżeli przeliczymy sobie przez ilość hektarów i liczbę lat, to naprawdę wychodzą nam duże kwoty. Dodatkowo wiem, że macie też obawy przed wydatkowaniem jakichś środków na pomoc prawną, ponieważ dochody z tej umowy mogą pojawić się dopiero po jakimś czasie, no a część tych umów niestety nie dojdzie do skutku. Ja bym jednak podeszła do tego w ten sposób, że prawnik to jest inwestycja, a nie koszt, ponieważ to, co można zaoszczędzić, unikając szeregu kłopotów, naprawdę jest dużo więcej warte niż koszt obsługi prawnej. Przygotujemy, przygotowujemy też teraz nową ofertę, która już na dniach będzie publikowana na stronie, ponieważ pytacie o taką opcję obejmującą wszystko od A do Z, czyli od procesu wyboru firmy do podpisania umowy. Będziemy mieć taką ofertę kompleksową, ponieważ zwłaszcza w przypadku tych większych farm taka pomoc jest faktycznie potrzebna i istotna, taka kompleksowa na każdym etapie. Co zawiera dobra umowa dzierżawy? Kiedyś już też mówiłam, że nie ma czego, zastanawiałam się, czy jest umowa idealna i, i no, myślę, że jednak trzeba powiedzieć, że nie ma, zwłaszcza jeżeli mówimy o umowie, która ma obowiązywać przez kolejne trzydzieści lat. Trudno bowiem skonstruować umowę na taki okres zawierającą odpowiedzi na wszystkie zmiany i wyzwania, które mogą przynieść kolejne lata. Pamiętajcie, że wpływ na realizację tych umów będzie miało otoczenie prawne, gospodarcze, geopolityczne i niestety tych kwestii nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Przede wszystkim w dobrej umowie ważne są jasne stawki czynszu i mechanizm waloryzacji, o czym powiem za chwilę. Termin dzierżawy musi być też prawidłowo określony, zwykle to jest trzydzieści lat, ale na przykład są umowy, które zawierają takie zapisy powodujące, że ta umowa może obowiązywać lat czterdzieści pięć i wtedy proszę zwróćcie uwagę, w tym okresie po trzydziestu latach przez kolejne piętnaście lat nie macie możliwości renegocjowania warunków tej umowy, zwłaszcza stawek czynszowych. Kolejny punkt, obowiązki inwestora. Muszą one być bardzo precyzyjnie i dosyć szeroko określone w umowie, aby nie było wątpliwości, co tak naprawdę do inwestora należy. Wskazałam tutaj na tej prezentacji między innymi rekultywację terenu, ale jest to cały szereg różnych obowiązków związanych zarówno z usuwaniem szkód, jak i w okresie przed budową, w trakcie eksploatacji, jak i szczegółowo rozpisane obowiązki po zakończeniu umowy, które są również bardzo ważną kwestią. Oczywiście trzeba mieć na uwadze również to, że część tych umów będzie przedłużanych przecież po, po tym, jak minie ten podstawowy okres obowiązywania, no ale nie możemy z góry tego zakładać. Zakaz przenoszenia umowy czy obowiązków wynika, praw i obowiązków wynikających z umowy to jest również kwestia, którą trzeba się szczególnie zaopiekować, weryfikując umowę. No i koronne zapisy dotyczące zabezpieczeń, zarówno płatności, czynszu oraz opłat na poczet podatków, jak i demontażu. Tutaj to są zapisy bardzo ważne, bardzo łatwo tutaj też o pomyłkę. Osoby, które są na liście mailingowej, mają dostęp do szkolenia poświęconego, przepraszam, tylko właśnie zabezpieczeniu czynszu oraz demontażu, więc jeszcze raz przypomnę, że link do zapisu będzie w opisie do tego materiału. Warto dołączyć, bo naprawdę są tam kwestie bardzo istotne, szczegółowe, takie przede wszystkim praktyczne, które można wykorzystać u siebie w umowie.
Tak jak powiedziałam przed chwilą, czy opłaca się, czy nie, to musi każdy sobie odpowiedzieć na to pytanie, ale tak jak powiedziałam, trzeba zwracać uwagę na to, żeby nie zachłysnąć się tymi możliwymi, możliwymi pieniędzmi do uzyskania, tylko podejść na spokojnie, na chłodno, negocjować warunki, żeby wizja tych zarobków nie przysłoniła nam równie istotnych kwestii wynikających z umowy, które mogą później okazać się bardzo, bardzo kosztowne. Ile można tak właściwie zarobić? Czynsze są bardzo różne, ich wysokość zależy od wielkości projektu, lokalizacji, fazy rozwoju projektu, doświadczenia inwestora, źródeł finansowania, atrakcyjności tego projektu. Myślę, że można powiedzieć, że średnie stawki w przypadku hektara farm fotowoltaicznych jest to około dwudziestu tysięcy, w przypadku farm wiatrowych od około stu tysięcy. Tutaj też te stawki są chyba bardziej rozbieżne niż w przypadku farm fotowoltaicznych, ale tutaj znowu zależy od terenu, od atrakcyjności, od wszystkich kosztów związanych z podłączeniem farmy, a przede wszystkim od mocy turbiny. Nie można więc tak zero-jedynkowo przekładać, że nie wiem, sąsiad dostał sto osiemdziesiąt tysięcy, to u mnie też tak będzie, ponieważ tak jak powiedziałam, te stawki zależą od wielu czynników, które są ustalane bardzo indywidualnie. Najczęstsze błędy właścicieli, które widzę w umowach, które spływają już po podpisaniu, bo również taką pomoc świadczymy, czyli próbujemy wydobyć z kłopotów właścicieli, którzy już umowę podpisali. Przede wszystkim to są niskie stawki czynszu bez waloryzacji, o tym powiem za chwilę, brak odpowiedzialności inwestora w przypadku niewywiązania się z zapisów umownych, podpisanie umowy bez żadnych negocjacji, brak zabezpieczeń. No ja tutaj też bym jeszcze do tego dodała nieprawidłowo określony przedmiot dzierżawy bez obowiązku podziału geodezyjnego. I tutaj chodzi na przykład o sytuację, kiedy macie działkę o powierzchni dwudziestu hektarów, cała ta nieruchomość jest przedmiotem dzierżawy, turbina zajmuje około pół hektara i nie macie zapisu gwarantującego podział geodezyjny po uzyskaniu pozwoleń i po wybudowaniu. Działka pozostaje obciążona w całości i może być to dużym utrudnieniem w perspektywie obowiązywania umowy przez kilkadziesiąt lat. Czynsz to jest główny punkt umowy, chociaż tak jak powiedziałam na początku, nie traktowałabym tych stawek jako takich priorytetowych zapisów, ponieważ czasami zdarza nam się tak, że klient rozważa kilka opcji i tutaj nie zawsze stawka ma decydujące znaczenie przy wyborze inwestora, tylko inne zapisy zabezpieczające jego interesy. Na tym spotkaniu chciałabym powiedzieć o dwóch kwestiach: waloryzacji, prawidłowych terminach i okresach płatności.
Jest to tak naprawdę taki, taka mała część e-booka, który jest już tak naprawdę przygotowany i szkolenia, które będziemy nagrywać, a które będzie dotyczyło właśnie tylko kwestii związanych z czynszem. Waloryzacja. Czasem mam wrażenie, że na ten temat powiedziane zostało już wszystko, ale tak właściwie cały czas wpływają umowy, w których ta waloryzacja jest określona dla klientów niekorzystnie i cały czas klienci zwracają się z zapytaniem, w jaki sposób powinno być to uregulowane, więc ponownie wracamy do tego tematu. Waloryzacja jest to zmiana czynszu na przestrzeni lat, ponieważ generalnie umowy nie zawierają możliwości podniesienia wysokości czynszu po upływie jakiegoś okresu umowy. Bardzo rzadko są takie zapisy, one się praktycznie nie zdarzają. Odnosimy się tutaj zazwyczaj do wskaźnika gusowskiego, wskaźnika inflacji, ale są też umowy, które mówią o wskaźniku dotyczącym zmian cen energii. Tutaj trudno przewidzieć, który z tych wskaźników będzie bardziej korzystny, bo to no, trochę jest takie ryzyko w przypadku jednej i drugiej opcji. Istotne jest jednak przy waloryzacji, oprócz wyboru wskaźnika, istotne jest to, żeby prawidłowo określić moment, w którym ta waloryzacja zostanie dokonana po raz pierwszy. Zwróćcie proszę uwagę, że zwłaszcza w przypadku farm wiatrowych okres od podpisania umowy do uruchomienia tej elektrowni może być bardzo długi, może być to osiem czy nawet dziesięć lat. I w przypadku, kiedy umowa zawiera zapis, że waloryzacja nastąpi po wypłacie pierwszego czynszu, okazuje się, że przez dziesięć lat czynsz załóżmy na poziomie stu tysięcy nie drgnie ani o złotówkę przez ten kolejny okres i dopiero w jedenastym roku zostanie zwaloryzowany. Biorąc pod uwagę zawirowania gospodarcze, zmiany takie geopolityczne, różne kryzysy, które mają wpływ na inflację, no nie trzeba być ekonomistą, żeby wiedzieć, że ten zapis jest bardzo ryzykowny i może się okazać, że po tych dziesięciu latach ten czynsz będzie miał wartość tak naprawdę symboliczną. Porównajmy sobie, ile na przykład, jaką siłę nabywczą miała kwota dziesięć tysięcy dziesięć lat temu, jaką ma dzisiaj. I z tego prosto widać, że faktycznie taki zapis byłby bardzo, bardzo dla właściciela ryzykowny. W przypadku farm wiatrowych nieraz firmy no, oponują przeciwko takiemu rozwiązaniu. Jakimś takim rozwiązaniem pośrednim jest wprowadzenie tej waloryzacji już od roku po podpisaniu umowy, ale z ograniczeniem do określonej liczby punktów, czyli na przykład zgodnie ze wskaźnikiem, ale nie więcej niż cztery procent. Pozwala to z jednej strony właścicielowi na uzyskanie jakiejś waloryzacji czynszu, a dla dzierżawcy jest to korzyść w postaci możliwości określenia kosztów tej umowy na przestrzeni kolejnych lat do czasu rozpoczęcia eksploatacji bądź budowy.
Jest to kwestia kluczowa, moim zdaniem ta waloryzacja, prawidłowo określony zapis waloryzacyjny, klauzula waloryzacyjna jest bardziej istotna niż sama stawka, ponieważ nawet jeżeli macie wyższą stawkę bez tej opcji waloryzacji, to i tak nie będzie to korzystne rozwiązanie. Kolejna rzecz, zasady wypłaty czynszu. Kwestia może się wydawać dosyć banalna, ale wbrew pozorom tutaj w tym punkcie czyha na Was bardzo, bardzo dużo pułapek i problemów. Przede wszystkim kwestia do ustalenia, czy czynsz będzie płatny rocznie, miesięcznie, czy może dwa razy w roku, ponieważ te rozwiązania są różne. W mojej ocenie najkorzystniejsza jest płatność roczna, ponieważ raz w roku zajmujecie się tą sprawą, macie wypłacony czynsz za cały rok i nie ma problemu z pilnowaniem, wystawianiem faktur i egzekwowaniem czynszu płatnego w rozbiciu na poszczególne miesiące. Pytanie kolejne, czy ta stawka ma być jedna, czy ona ma być różna w zależności od etapu projektów. Część firm płaci czynsz rezerwacyjny, niektóre mają korzystne rozwiązania dla właścicieli, w których przewidują wzrost czynszu w związku z kolejnym, z uzyskiwaniem kolejnych etapów procesu administracyjnego. Czyli od zawarcia umowy jest jedna stawka, później w przypadku uzyskania warunków zabudowy czy decyzji środowiskowych, umowy o przyłączenie, ta stawka idzie do góry. Jest to moim zdaniem dosyć takie sprawiedliwe rozwiązanie, ponieważ dzierżawca, uzyskując kolejne pozwolenia, ma coraz większą pewność, że ta inwestycja zostanie zrealizowana i faktycznie pojawia się zasadność wypłaty tego czynszu. Proszę też, żebyście pamiętali, że integralną częścią umowy dzierżawy jest jej odpłatność i brak ustanowienia jakiegokolwiek czynszu na etapie od podpisania umowy do rozpoczęcia budowy może ewentualnie w przyszłości rodzić możliwość wystąpienia z procesem o unieważnienie takiej, takiego stosunku umownego. Oczywiście są to sytuacje rzadkie, ale jest to też argument przemawiający za tym, żeby negocjować czynsz i to nie taki symboliczny w postaci stu złotych, również na etapie tym rezerwacyjnym. Zwróćcie również uwagę, jak macie uregulowaną w umowie kwestię wypłaty czynszu w pełnej wysokości. Spotykamy umowy, które wpływają do kancelarii, w których jest wskazane, że czynsz w pełnej wysokości będzie płatny dopiero od momentu uruchomienia elektrowni fotowoltaicznej bądź wiatrowej. I tutaj rodzi się kolejny problem, ponieważ przede wszystkim nie macie zapłaty w pełnej wysokości za okres od rozpoczęcia budowy do uruchomienia, czyli za czas, w którym nie macie już możliwości czerpania pełnych dochodów swojej nieruchomości, a ten czas uruchomienia może być dosyć odległy, ponieważ nie możemy wykluczyć chociażby jakichś awarii czy technicznych kwestii, które ten moment przesuną. Dodatkowo w przypadku farm wiatrowych Proces budowy zmierzający do uruchomienia jest bardzo długi, ponieważ jest to skomplikowana procedura związana z przygotowaniem gruntu, fundamentów, transportem poszczególnych elementów turbiny wiatrowej. Więc jest to kwestia, na którą naprawdę trzeba zwrócić uwagę, bo może się okazać, że pozostaniecie z czynszem jakimś bardzo symbolicznym na dłuższy czas niż przewidywaliście, a niestety ten czynsz pełnej wysokości płatny nie będzie. Jeżeli macie jakieś pytania do tej kwestii poruszanych podczas tego spotkania, to zadajcie je w komentarzu, w miarę możliwości będę udzielać odpowiedzi, albo przygotuję też kolejne szkolenie zawierające odpowiedzi właśnie na pytania. Co dalej z tym tematem? Wszystkie kwestie dotyczące czynszu znajdziecie w nowym kursie i e-booku, który już niedługo się pojawi. Tak jak powiedziałam na początku, warto zapisać się na naszą listę mailingową i być na bieżąco z tymi informacjami. Chciałam też podkreślić, że osoby, które dołączają do naszej listy mailingowej, otrzymają, otrzymują szereg materiałów, również zapisów szkoleń, które się odbyły wcześniej. Więc jest to taka wiedza do obejrzenia, do wykorzystania, a myślę, że najlepszą rekomendacją jest opinia jednego z klientów, który, któremu weryfikowałam umowę, wziął udział też w różnych szkoleniach, później po spotkaniu z dzierżawcą zadzwonił i był taki trochę rozbawiony, ponieważ powiedział, że dzierżawca dopytywał go, skąd ma taką wiedzę, gdzie się tego, skąd się dowiedział, bo ta rozmowa była bardzo na takim wyrównanym poziomie i dzierżawca był mocno zaskoczony ilością informacji, które, które miał mój klient, więc to, to jest takie, taka bardzo wartościowa opinia i naprawdę ja staram się prowadzić te spotkania takie dosyć krótkie, kiedyś była dłuższa formuła, teraz troszkę to zmieniłam i są same takie konkretne rzeczy, które możecie wykorzystać w swoich umowach. Jeżeli macie umowę do weryfikacji, chcecie, żeby byśmy my się nią zajęli, macie tutaj dane kontaktowe, mail, telefon, można zapytać. Kancelaria w Nowym Mieście Lubawskim, w województwie warmińsko-mazurskim, ale cały ten proces umów obsługujemy online, czyli umowa jest przesyłana na maila, a konsultacje odbywają się w formie telefonicznej bądź wideorozmowy. No dzisiejsze te możliwości techniczne dają nam różne możliwości opcji współpracy, więc fajnie nam to nawet wychodzi i myślę, że to całkiem dobrze działa. Także zapraszam Was serdecznie do kontaktu i do kolejnych materiałów przede wszystkim, ponieważ w najbliższym czasie planujemy kilka właśnie takich materiałów wideo dotyczących tylko czynszu dzierżawnego. Dziękuję Wam za uwagę dzisiaj, do zobaczenia w kolejnych materiałach.